Witam serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Siła Twojej historii i w dzisiejszym odcinku chciałam poruszyć zupełnie nowy temat. Znaczy ten temat przewija się już na Instagramie, w moich postach. Tutaj mieliście też live'a z Instagrama na ten temat, ale chciałam go jeszcze trochę bardziej rozwinąć. Mianowicie chodzi o to, jak utrzymać swoją nową energię po transformacji. I w dzisiejszym odcinku chciałam opowiedzieć tutaj w pierwszej części o strachu i lęku, który może blokować nam tą transformację. Podczas ostatniego masterclassu o strachu, który jeszcze jest dostępny, podlinkuję Wam tutaj, więc możecie go jeszcze kupić. Mówiliśmy właśnie o strachu, czym jest, jak go rozumieć i jak z nim pracować. I dziś chcę wrócić do tego tematu, bo to może być też kluczowa przyczyna tego, że blokujemy swoją transformację i też może się tak zdać, że będzie elementem każdej transformacji. I to właśnie w momencie największego strachu i największych obaw najczęściej otwiera się potencjał do wzrostu. I o tym też mówiłam na masterclassie, tam też macie dostępną medytację wychodzenia poza strach i lęk. Jest ona dosyć mocno rozbudowana, więc możecie zobaczyć też podczas tego masterclassu i tej medytacji właśnie, co takiego mówi Wam Wasz strach, jaką częścią Waszą jest i co takiego w tym strachu się kryje, że nie możecie dokonać tej ekspansji. Ale wracając do tematu. No właśnie, co dalej? Co dalej, jeśli to właśnie lęk i strach próbują nas zatrzymać i zabierają tak naprawdę nam energię po sesji, warsztacie, kursie, czy jakiejkolwiek innej formie współpracy rozwojowej, czy też po terapii. Bo ten temat, który też tutaj macie, skopiowany jest live z tego tematu, to przede wszystkim właśnie to, jak utrzymać tą nową energię po transformacji i dlaczego to właśnie dzieje się tak, że bardzo trudno jest nam później po jakiejś sesji, warsztacie, kursie podtrzymać tą energię. Więc co tutaj właśnie w kwestii strachu? Strach często nam pokazuje, gdzie jest jeszcze praca do wykonania, czyli co jeszcze powinniśmy zrobić. Oświetla nam troszkę drogę do nowych przekonań, nowych blokad, które się pojawiają i to jest całkiem normalne. I może być, że ten strach właśnie powoduje, że my nie możemy tej energii po tej sesji, czy to po tym warsztacie, czy kursie właśnie utrzymać. I może pokazać się też inne oblicze tego strachu, lęku przed czymś, czego zupełnie jeszcze się nie spodziewaliśmy. Więc może pojawić się w zupełnie jakiejś nowej formie. Załóżmy, że pracowaliśmy nad jakimś tematem rozwojowym, a w tym momencie pojawia nam się strach wynikający z zupełnie czego innego. Oczywiście powiązanego, wszystko to jest ze sobą powiązane, ale tutaj może się pojawić strach przed czymś zupełnie innym. Czyli załóżmy, pracowaliśmy z pewnością siebie, a wychodzi nam na przykład strach przed, nie wiem, pokazywaniem się innym ludziom, bądź na przykład, nie wiem, strach przed, nie wiem, pokazywaniem się, nie wiem, w sieci, czy strach przed oceną innych, tak? Czyli z jednego tematu wypływa zupełnie inny temat. I załóżmy, że też na sesji na przykład pracowaliśmy nad strachem przed, nie wiem, porażką, a po sesji wychodzi nam strach przed oceną innych, tak? Więc tutaj mogą być przeróżne zależności, oczywiście to wszystko jest ze sobą powiązane, ale może chodzi mi o to, że może wyjść zupełnie co innego. I kiedy ta porażka stanie się już czymś, z czym na przykład zaczynamy sobie radzić, to może być tak, że po sesji pojawia się zupełny wymiar, inny wymiar tego strachu. Czyli coś zupełnie innego nam się tutaj wykrzacza, że tak powiem. To znaczy, że pracujemy z czymś na jakimś poziomie, na ile jesteśmy gotowi, a wychodzi nam obawa, która była skrywana gdzieś głębiej, która jest zupełnie już na innym poziomie. Więc jak lęk może sabotować nowe zmiany? Jak ten strach, lęk może jeszcze sabotować? Często boimy się, że utracimy tą wersję siebie i boimy się, że też właśnie wrócimy do starych schematów. I to paradoksalnie właśnie pamiętaj, że wszystko tutaj wymaga czasu i praktyki. I ten strach paradoksalnie może cię zatrzymywać właśnie w tym miejscu, w którym jesteś, tak? Czyli boisz się, że wrócisz do tych starych schematów po sesji i rzeczywiście ten strach powoduje, że wracasz, nie? Że to taki paradoks troszkę wychodzi. No ale no to też wynika z tego, że boimy się utracić jakąś część siebie. Być może, nie wiem, mówi się też o tym, żeby przejść jakąś żałobę w utracie siebie. Jeśli chcesz doświadczać, jeżeli chcesz dowiedzieć się, jak utrzymać tą nową energię na dłużej i jak zaplanować tą nową energię w swoim nowym roku, jeżeli nigdy wcześniej tego nie robiłaś, to ja Cię serdecznie zapraszam na warsztat. Tu też jest mowa właśnie na Instagramie na temat tego warsztatu Drogowskaz na Nowy Rok, więc przy okazji serdecznie Cię do tego zapraszam. Dla tych, którzy chcą zacząć działać tak naprawdę od razu, to na stronie tego warsztatu też podlinkowałam bezpłatną checklistę do tego, w jaki sposób i instrukcję, w jaki sposób utrwalić zmiany po sesjach i działać tak naprawdę w zgodzie ze sobą.
Okej, no to w takim razie wracamy jeszcze do tego strachu. Strach jest też takim rodzajem mechanizmu obronnego naszego. Czyli po transformacji podświadomość może postrzegać nową energię jako coś nam zagrażającego. Tak? Lęk jest mechanizmem obronnym. Więc tutaj możemy się obawiać tego, że coś w jakiś sposób się zmienimy i że to nowe nam zagraża, więc tu w taki sposób strach może nas blokować, aby po prostu zachować status quo, aby zostać w tej samej energii, bo w innym wypadku widzi po prostu ryzyko nowości. Chroni nas też przed odrzuceniem. Tak, jeżeli nowa wersja w jakiś sposób będzie na przykład, nie wiem, bardziej otwarta, bardziej odważna, asertywna, to może być tak, że pewnym osobom nie będzie się to podobać, a my będziemy się bali i ze strachu przed odrzuceniem nie będziemy chcieli wchodzić w tą nową wersję i się transformować, bo będziemy też przekonani i być może tak może tak być. To też jest tak, że może tak być, że jeżeli my się zmienimy, to rzeczywiście pewne osoby się od nas odsuną. Ale ten strach przed odrzuceniem będzie na tyle silny, że nie będziemy potrafili wchodzić w te zmiany i w te transformacje. Strach też może nas atakować, kiedy zaczynamy działać po prostu z poziomu nowej energii, tak? Czy bać się po prostu tego. Możemy czuć pokusę do tego, żeby wrócić właśnie do swoich starych schematów i może być to silna pokusa spowodowana właśnie strachem, wejściem w to nowe. Strach też może nas zamrozić, może nas zatrzymać w pewnym momencie i w tym momencie możemy stracić właśnie motywację do działania i będzie to powodowało też, że zaczynamy wątpić, a wątpienie będzie powodowało to, że będziemy chcieli się zatrzymać i tutaj tak jakby kółko się zatoczy. Dlatego tak ważne jest połączenie tej transformacji właśnie z działaniem pomimo strachu, bo on może się po transformacji pojawiać i pojawia się bardzo często, kiedy my próbujemy właśnie wejść już w to nowe. Przykład. Po sesji czujemy lekkość, chęć do działania, ale gdy przychodzi moment, żeby podjąć pewien krok, żeby zrobić ruch do przodu, to strach podsuwa nam myśl. A jeśli się nie uda? A jeśli coś pójdzie nie tak? To może bez sensu w ogóle to robić. Pamiętaj, że w stanie na przykład medytacji, czy tak jak robimy sesję Theta Healing, jesteś tam w tym miejscu, poza wszelkimi ograniczeniami, Jesteś w zupełnie innym, odmiennym stanie świadomości. Jesteś bez tych wszystkich schematów. Zdjęte są z ciebie te wszystkie schematy. Ale to jest po to, żeby zobaczyć możliwości. Wracasz tutaj na ziemię po medytacji, czy wracasz po warsztacie, po kursie i to normalne jest, że ta energia też spada, bo wracasz do otoczenia schematami, które już były, które już doświadczałaś. Wracasz do otoczenia z ludźmi, z którymi te schematy współgrały. Wracasz do siebie, do swojego życia, nie wiem, do swoich rodzin, do swojego otoczenia, do swojej pracy, więc to normalne, że te wszystkie schematy, przekonania będą wokół ciebie, tylko pytanie, co ty z tym zrobisz, czy ty to zauważysz, czy będziesz jakby z tym pracować, że okej, teraz słyszę, że ktoś mówi to i to, ale to nie znaczy, że nie wiem, ja nie mam wartości, to nie znaczy, że ta osoba mnie ocenia, bo być może już po tej sesji będzie tak, że będzie się to po prostu od ciebie odbijać, a nie będziesz brać tego do siebie, tak? Więc tutaj może właśnie też ten sposób zadziałać. Paradoksalnie możemy bać się tak naprawdę tej nowej energii, tej zmiany. I przez to zaczynamy powoli sabotować swoje postępy transformacji. Możesz czuć też presję. Presję, aby podtrzymywać tą nową energię i ta presja też cię może jakby demotywować, tak? Bo czujesz, że musisz po prostu. Muszę coś zrobić, żeby podtrzymać tą nową energię. Okej, to teraz będę robić to, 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 to. Okej, jakby rozumiem, że i też jakby polecam to, żeby działać już małymi krokami, iść do przodu, ale nie żeby puszować, nadawać sobie tą presję właśnie, żeby podtrzymywać tą nową energię, bo to może po prostu nas wypalić i zdemotywować, tak? Strach może nas w jakiś sposób rozpraszać i możemy zacząć skupiać się na tych wątpliwościach i jeszcze na tym, co jest niewiadome. Może nam tam podsuwać jeszcze informacje, to idź zobacz, tam jest jakaś wątpliwość, tam jest jakiś strach, to jest jakaś niepewność, więc może podsuwać nam te rzeczy, które niekoniecznie są zgodne z tym nowym, co chcemy już robić, tak? Może być tak, że podczas tej presji też my utrzymujemy ciało w takim napięciu i to może nas wypalać w takim napięciu, presji tego, żeby zacząć sobie już radzić po tych wszystkich transformacjach. I zamiast działać wówczas z poziomu intencji, z poziomu miłości, z poziomu kreacji, to zaczynamy działać z poziomu strachu i presji. I z powrotem ta transformacja tak naprawdę, no nie chcę powiedzieć, że przestaje działać, ale spada nam motywacja do zmiany siebie.
Lęk i strach tak naprawdę są naturalną częścią procesu transformacji, ale nie są jakby naszą przeszkodą. Nie powinny być tak naprawdę naszą przeszkodą, bo kiedy nauczymy się go obserwować, rozpoznawać, akceptować, to stanie się tak naprawdę wsparciem w naszym procesie, bo oświetli nam drogę do tego, co ewentualnie jeszcze chcielibyśmy poprawić. Więc przyczyn tak naprawdę tego, że ta transformacja nie jest stała i że ta energia spada nam po sesji, czy po innych jakichś tam warsztatach rozwojowych, kursach, tak jak to ogólnie określam, to przyczyn tak naprawdę jest mnóstwo, ale ten strach jest, myślę, że jedną też z głównych przyczyn tego, że my czasami wracamy do starych schematów. Więc warto wrócić. Ja Was serdecznie zapraszam. Możecie kupić nagranie tego masterclassu, który się odbył, jeżeli chodzi o strach, i do wypróbowania, w jaki sposób to zadziała na Was, ale także do pobrania bezpłatnej checklisty na stronie warsztatu na Nowy Rok. Te wszystkie przestrzenie są dla Was otwarte i możliwe i mam nadzieję, że następny proces transformacji będzie dla Was dużo lżejszy, a w następnych odcinkach też będę mówiła o tym, w jaki sposób tą energię i tą transformację podtrzymać. Na dzisiaj to już wszystko. Wszystkiego dobrego.